Cześć, na naszym kanale. Dzisiaj o piętnastej wstaliśmy, dlatego że... Um,
Moja siostra przyszła do mojego pokoju.
tak, bo ona mnie wygarnęła z łóżka, jeszcze w ogóle go nie posprzątała.
I teraz zobaczcie, jaki mam pokój.
Ma duży, ma obraz olbrzymi.
Lecz on ma większy.
Tak, mam ociupkę większy, ale um, nie narzekam.
Z moim łóżkiem idzie z brudnymi stopami, więc to mi się bardzo nie podoba. No.
Ale on, ym, ale my dzisiaj będziemy nagrywali vloga podwójnie, bo go będziemy mieszali. Ym, ponieważ że mamy jeszcze parę spraw dzisiaj do zrobienia.
Przepraszam, że mam się tak trzęsie kamerą.
<laughs>
<laughs> Jeśli chcecie zobaczyć kanał Beksy, filmy są dostępne, więc idźcie na nasz. I możecie wygrać takie koszulki dla dziewczynek i dla chłopaków i takie dla dziewczynek.
Ale ym, tak się potwornie czuję źle, niewyspana.
Wiecie, tak. Nie tylko mi głowa boli. Trochę mi głowa boli, więc wezmę tabletkę.
Ale nie mam ym, złych takich, tylko teraz pójdziemy do mojej, do naszej mamy.
I teraz zgniotła, siostra zgniotła tabletkę.
Nie ja. <laughs> No taka była.
Moja woda, sobie przyniosłam z lodówki.
Teraz się otworzyła. Teraz ja idę do mamy.
Muszę się napić.
Zobaczyć, co mama robi. Dobra?
Mhm.
Chodźcie, come on day. Nie ma na to czekać. Idziemy teraz do mojej mamy. Hej, mami!
Czego?
Nagrywam na YouTubie.
Pudlu. Weź, przestań. Głupi pudlu, kurde.
You okej?
Idź do Moniki okna. Na, na, naszego okna. Tego.
Okej.
Ja tam będę.
Oła. Zaniesiemy jej szczur.
What? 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 What is the rat? Something happened to that. Hmm. Let's guys come on with this rat. And we don't know what. Oh guys, it was just my sister.
Yeah!
It's a rat. I'm gonna get to my bedroom. Let's go, guys.
Bye, girl!
Bo my nie możemy chodzić do pokoju.
I teraz właśnie nagrywałam vloga. Jeśli wam się podobało, subskrybujcie, komentujcie, nie zapomnijcie o łapkach w górę. Bo jeśli tutaj zostawicie pięćdziesiąt tysięcy, to nagramy kolejny filmik. Do zobaczenia, cześć!